Hej, ja jestem Dominik, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś znowu mamy serię Jeździ z Dominikiem. Ziu! Zapnijmy pasy najpierw, zanim ruszymy może, co? Okej, teraz. Ziu! Jak wiecie, testowaliśmy już dziwne napoje, dziwne... Co my testowaliśmy? Wszystko my już testowaliśmy z tych fast foodów, ale jest coś, czego nie przetestowaliśmy. Otóż nowości. Jak wiecie, na moim kanale jest już długo seria nowości słodyczowe miesiąca, ale nie ma nowości fast foodowych. Dlatego dzisiaj przetestujemy i sprawdzimy, jakie nowości w fast foodach się pojawiły, a słuchajcie, są mocne, bo mamy na przykład bubble tea w KFC. Mamy też jakieś włoskie dziwne nowości w McDonaldzie, więc musimy sprawdzić te rzeczy. Przejedziemy po fast foodach, zobaczymy, co mają nowego, sprawdzimy, czy to jest dobre i czy warto to kupić, a jeśli nie, to nie kupujcie po prostu, tak? Więc nie przedłużajmy i jedźmy w pierwsze miejsce. Jedziemy! Ja w ogóle widzę po komentarzach, że wam się bardzo podoba seria Jeździ z Dominikiem, co mnie bardzo cieszy, bo powiem wam szczerze, to są jedne z odcinków, które mi się bardzo przyjemnie nagrywa. Ja lubię jeździć samochodem i testować jedzenie i to jest połączenie tych dwóch rzeczy, to jest po prostu fantastyczne, więc fajnie, że jesteście ze mną. <laughs> Jedziemy do McDonalda. W ogóle tak człowiek patrzy w tą kamerę i nie wyszedł mi dzisiaj włos, więc pomińmy tą kwestię, co? Nie zwracajcie uwagi. Kasiu, czy ty jesteś głodna?
Tak średnio.
No kurde, no to kto będzie to jadł?
Paweł jest w domu.
Okej, masz rację, zawieziemy mu takie ogryzki znowu i będzie się śmiał, że mu przywozimy same resztki. Oj, dobra. Dzień dobry, McDonald's! W McDonaldzie mamy trzy nowości, słuchajcie. Aczkolwiek jeżeli chodzi o McFlurry, to nie jestem pewien, czy jest to nowość, czy to już kiedyś było, ale wróciło. W każdym razie jest McFlurry z KitKatem, jest wrap z pesto i jest, uwaga, calzone.
Dzień dobry, tak samo zamówienia.
Dzień dobry, ja bym poprosił tą nowość mini calzone.
Tak?
Będzie wrap z pesto i McFlurry KitKat z polewą czekoladową.
Dobrze, to będzie wszystko.
To wszystko.
Czy zamówienie się zgadza?
Zgadza się.
Dziękuję, zapraszam do
Dziękuję ślicznie. No dobrze. Słuchajcie, jestem podekscytowany na te nowości. Mamy mini calzone 10,90, wrap 22,70 i flary KitKat 11,90. Super, dziękuję ślicznie. Do widzenia. Odjeżdżamy. Dobra, słuchajcie, zacznijmy od McFlurry, bo McFlurry będzie pyszne. No jest dużo tego KitKata. Jest tutaj dużo tego wszystkiego i mam polewę czekoladową. No i spróbujmy. Ale dobry McFlurry. Ej, fajnie, bo jest taki bardzo chrupiący. To jest chyba mój teraz ulubiony McFlurry.
Czemu tak mówisz?
<laughs> No nie wiem. No bo co, McFlurry? Zimne takie ogólnie ten. Chyba mrożone. <laughs> Słodkie. Z tą polewą czekoladową. McFlurry KitKat totalnie 5 na 5, jest to moje ulubione chyba McFlurry aktualnie. Fajna nowość, chrupiące, smaczne, dobre! Lećmy dalej. Przejdźmy może do calzone. Mini calzone.
ASMR-y. Ale śmieszne pierogi. Wyglądają trochę jak szczęka. Moje pudełeczko na aparat miało taki kształt właśnie. <laughs> Pachną jak frytki.
Dobra.
To smakuje jak pizza. I jest tak dobrze doprawione, nie spodziewałem się, bo bałem się, że to będzie właśnie bezpłciowe, a jest na maksa doprawione. Oj, dobra. Nie, powiem wam szczerze, mini calzone super fajne. Jeżeli lubicie pizzkę, to to będzie wam smakowało. Jest bardzo fajne jako przekąska, jest bardzo dobrze doprawione. No połączenia pomidorów i sera nie mogło tu nic pójść źle. Zrobili to naprawdę bardzo dobrze. Mi smakuje i ja bym zostawił również 5 na 5. No i została nam ostatnia rzecz. I akurat tego się chyba najbardziej obawiam, bo ja z pesto mam tak, że lubię ogólnie pesto, ale ono mnie często mdli. W sensie jak zamawiam makaron pesto, to jestem go w stanie zjeść do połowy. Że później już mi się robi trochę tak niedobrze, że mnie mdli. I jestem ciekawy, jak to będzie smakowało w wrapie. Patrzcie, tak to wygląda. Jest bardzo taki świeżutki, wszystko fajnie. Pachnie totalnie pesto. Dobra, gryzę. Myślałem, że to pesto będzie o wiele mniej wyczuwalne. Jest na maksa wyczuwalne. Jest bardzo intensywne, ale jest dobre. Powiedziałbym, że nawet może być to jedno z tych pesto, które nie jest moim ulubionym, bo jest takie słone, jest mocno doprawione znowu, więc jeżeli chodzi o samo pesto, super. We wrapie, o dziwo, bardzo mi to pasuje, ale tak jak mówiłem, dla mnie jest to przytłaczające. Że ja myślę, że wziąłbym jeszcze z 4 gryzy i miałbym takie, że już dość. Ale ogólnie smaczne to jest naprawdę. Nie jest to moja ulubiona pozycja z dzisiaj i ja bym dał tutaj takie 3,5 na 5, bo nie wiem, czy zamówiłbym ponownie, tak szczerze. Ale jeśli ktoś jest mega fanem pesto, powinno mu to smakować. No i dobra, moi drodzy, normalnie byłoby tak, że jedziemy teraz do Max Burgers, ale okazuje się, że w Max Burgers zero nowości. No nie popisali się, nie chcieli wystąpić w dzisiejszym odcinku. Przez to, że ich hejtujemy, że jest za długo, to stwierdzili, aha, nie robimy nowości, żeby Rupiński nie przyjechał. No i nie będę jechał, omijamy ich, po prostu ich omijamy. Jedziemy tymczasem, słuchajcie, do Burger King. Słuchajcie, w ogóle mama mi puściła piosenkę Och i Ach, czy jakoś tak. Sylwii Grzeszczak. Ty wiedziałeś, że ona śpiewa o wacie cukrowej? Świetne, piosenka idealna dla mnie, a ja lubię Sylwię Grzeszczak. Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście.
I podjeżdżamy pod Burger Król.
Ej, Burger Król powinien mieć burgera Trzech Króli.
To Ameryka, to jest kraj spełniania marzeń.
Dobra, mamy tutaj barbecue chicken pops. To są takie kulki kurczakowe? Ej, ciekawe to jest.
Ciekawe, ciekawe.
Ciekawe. No i mamy, słuchajcie, jakąś letnią ofertę Summer Crunch Beef Burger. Więc weźmiemy sobie takiego burgera, co? Dwie nowości. Trochę mniej niż w McDonaldzie, ale są. Jedziemy testować. Dzień dobry. Ja bym poprosił te barbecue chicken pops i będzie Summer Crunch Beef Burger.
Kanapka pojedyncza, podwójna?
Pojedyncza wystarczy. I jeszcze bym poprosił te malinowe love.
Tak?
Tylko pytanie, co będzie lepsze, czy będzie te fusion, czy shake będzie lepszy?
Shake.
Dobra, to poproszę takiego shake'a.
I to wszystko?
Tak, to wszystko.
Dziękuję bardzo, proszę do okienka.
Dziękuję ślicznie. Wow, nie było na stronie tego malinowe love.
No.
Mają desery z malinami i było sandae, że sandały, wiecie, sandały mieli. Do tego był też shake malinowe love i było jeszcze fusion malinowe love, ale pan mi polecił shake'a, więc wziąłem. Summer Crunch Beef, mamy burgera za 26 zł, mamy chicken popsy za 19,99 i mamy raspberry shake za 11. Dziękuję ślicznie. Ej, wygląda fajnie.
To jest ten patyczek, jak się chodziło do lekarza i pokazywało się język. A.
<laughs> Zaraz tak zrobię. Chyba panie mają z nas bekę, chyba wiedzą, że nagrywamy. Ach, te youtubery znowu przyjechały. Ej, ale zauważyłeś, że Burger King ogólnie w naszych recenzjach wychodzi zawsze spoko, ale tak bez szału, że jest po prostu dobry, bo KFC zawsze wypadał na słabo.
Mhm.
A może dzisiaj się to zmieni. Dziękuję ślicznie. Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, mamy nasze zamówienie z Burger Króla. Dobra, otwieramy torbę z jedzeniem. Mam już te chicken popsy. To wygląda ogólnie fajnie. To są takie kuleczki, które są polane sosem barbecue, więc w całym samochodzie pachnie, Kasia to stwierdziła, że kiełbasą z grilla. Spróbujmy tych kuleczek. Ej, one są takie chrupiące chyba. Trochę jak nuggetsy, tylko w kulce. Smakuje mi to jak nuggetsy, takie z mrożonki z Lidla odgrzane w piekarniku i polane delikatnie sosem barbecue. Powiem wam tak, spodziewałem się czegoś bardziej wow, wyglądało to super, jak taki popcorn, a finalnie jest to taka mrożonka kurczakowa polana sosem. Tego sosu też nie jest za wiele. 3 na 5. No, to jest taka fair ocena. Bo to nie jest niedobre, ale to nie jest w ogóle wow. Przejdźmy w takim razie do burgera. Jest to Summer Crunch Beef. Co on ma w sobie w ogóle, bo my nie sprawdziliśmy tego. Czemu jest taki summer? Ma ananasa? Onion ringsy, sałatę, ser, bacon i beef. I jakiś sos. Próbujemy. Bardzo dobry burger. Nie jest jakieś wow, ale te krążki cebulowe robią swoją robotę. Przyjemniacki burgerek. Bułeczka fajna, krążki cebulowe fajne i sos bardzo dobry. To burger, szczerze mówiąc, dla mnie to jest takie 4,5 na 5. Bo nie jest jakiś fenomenalny, więc nie dam piątki, ale 4,5 to jest fair ocena, jest dobry. No i na koniec. Jako fan słodkości jestem mega ciekawy, jak będzie smakować shake malinowy. Jeżeli chodzi o konsystencję, to on faktycznie jest trochę tak, jakby był zmieszany z lodem i są takie grudki, ale ja chcę poczuć te maliny. Tych malin nie jest czuć aż tak bardzo mocno, jak myślałem. Bardziej czuję śmietankowy shake. Trochę jest tej maliny i wiecie, jak to smakuje? Totalnie jak jogurt, jakiś taki serek. Delikatny, fajny, orzeźwiający, na lato spoko. 4 na 5. Więc tak ogólnie podsumowując wszystko, myślę, że Burger King, jeżeli chodzi o nowości, łączna ocena to 4, ale te chicken popsy są najsłabsze, a najbardziej chciałem ich spróbować i myślałem, że one będą najfajniejsze. Więc trochę jestem zawiedziony, jest mi smutno, jedźmy do KFC. Powiem wam szczerze, że po takim burgerku to mam ochotę na coś do picia i nie jest to shake akurat, bo shake jest też taki, że on zapycha. A ja mam taką ochotę na coś takiego orzeźwiającego, lekkiego do picia, rzadkiego przede wszystkim, więc teraz jak idealnie w ogóle wpasowało się, że mamy od siebie 4 minuty do KFC i będzie tam bubble tea. I ja naprawdę pokładam wielkie nadzieje w to bubble tea, więc proszę, KFC, nie zawiedź mnie, a jak się okaże, że tego nie będzie dzisiaj, ja się popłaczę autentycznie. Będą ciekły łzy i smutek i rozpacz i żal, więc mam nadzieję, że to KFC mnie nie zawiedzie, że będzie bubble tea. Hej, hi i czołem, Kentucky Fried Chicken. Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o zwykłe bubble tea, to okazuje się, że jest to bubble tea z Liptonem chyba. I mamy tutaj KFC Mango i mamy KFC Green Apple, czyli zielone jabłuszko. I dodatkowo mają jeszcze bubble tea, które są właśnie na mleku. I to jest dziwne, bo to nie jest do końca bubble tea, to jest po prostu shake, ale oni to nazwali bubble tea, nie wiem czemu.
A jest
Mamy shake truskawkowy i shake czekoladowy. Dobra, zamówimy, zobaczymy, co to jest, bo nie wiem, szczerze mówiąc.
Witam w KFC, słucham zamówienia.
Dzień dobry, ja bym poprosił bubble tea.
A który smak?
Tam było chyba mango i zielone jabłuszko.
Tak?
To te oba bym poprosił.
Małe, duże, średnie?
Małe wystarczą.
Dobrze, słucham dalej.
I mam pytanie jeszcze, co to jest ten bubble shake?
To też jest z tymi kuleczkami, tylko że tam jest shake zamiast iced tea.
Okej, to też bym poprosił i truskawkowy, i czekoladowy.
Dobrze, coś jeszcze będzie?
To wszystko. Mamy shake'owy.
I tu są z iced tea. Proszę bardzo, smacznego.
Super, dziękuję ślicznie. Do widzenia. Dobra, słuchajcie. Tutaj mamy nasze iced tea i to zielone. Jezu, czułem, jakby samochód odjeżdżał. Naprawdę czułem, jakby samochód odjeżdżał, aż się zestresowałem. Myślę sobie, co jest. Tu mamy zielone, czyli to jest zielone jabłuszko i tutaj mamy mango. No i tu kolejna wersja. Tutaj mamy truskawkowy shake, a tutaj mamy czekoladowy shake. Tutaj kulek nie widać, aczkolwiek domyślam się, że one są. W ogóle jakieś strasznie ciężkie są te shake'i. W każdym razie ja chcę najpierw iced tea, mamy słomeczki oddzielnie. A, oblałem się. Dobra, uwaga. Wkracza nam bubble tea mango. Ej, te kulki są takie mocno pomarańczowe. Mam nadzieję, że to będzie widać w kamerze. W każdym razie, no, będą one na pewno o smaku mango. Dobra, próbuję. Ej, fajne. Kuleczki są niestety takie jak w kubkach bubble tea te z Soti, że czuję powłokę, ale smakowo herbata bardzo dobra, tylko bardzo słodziutka. Ej, dobre to jest. To, o co mi chodziło, żeby to było orzeźwiające. Szczerze, nie spodziewałem się. Ja myślałem, że to będzie skandal, bo z KFC jak coś takiego dziwnego powstaje, to zazwyczaj nam to nie smakuje, a tutaj jestem na razie pod wrażeniem. Sprawdźmy jeszcze zielone jabłuszko. Uuu, o kurde, to smakuje jak taka herbatka dla dzieci, totalnie zielone jabłko na maksa czuć. Sprawdźmy jeszcze kulki, bo nie poleciała mi ani jedna, muszę ją załowić tu. O, z kulką fajniejsze, naprawdę to jest dobre. Jeśli chodzi o bubble tea herbaciane, to oba zostawiam na poziomie 4,5 na 5. Mogłyby być nieco więcej, mogło być tych kulek, albo one mogłyby lepiej lecieć sobie. W każdym razie ta powłoka trochę zostaje, ale jeśli chodzi o smaki herbatek, to są super, naprawdę bardzo mi smakują, więc 4,5 na 5 jako nowość herbatkowa. Sprawdźmy teraz szejki. Więc lećmy najpierw z truskawkowym chyba, co? A jak te kulki nie chcą lecieć z tego, to jak z tego mają lecieć?
No nie wiem, ale tu jest więcej chyba ich, albo dlatego, że jest gęstsze.
To w ogóle nie będzie. Mam. W trakcie picia w ogóle mi nie siedziało, ale posmak, jaki mi zostawiło, totalnie jakbym zjadł chupa chupsa truskawka ze śmietanką.
Mniam.
Mhm. Była tam kulka, nie mam pojęcia, jaki ona miała smak, bo w szejku to wszystko jest takie gęste, jeszcze ta kulka pękająca, że w sumie już nie wiecie, co to czujecie. Więc było to dziwne, ale posmak totalnie 1 do 1 ten lizak, który wyświetla wam się tutaj.
O.
Jeżeli lubicie te lizaki, to to będzie wam na maksa smakowało. Sprawdźmy teraz czekoladowy. Bardzo dobry czekoladowy shake. Moja mina na to nie wskazywała, ale był dobry. Nie wiem, czy to prawda, ale obawiam się, że tak. To jest kulka pomarańczowa. To jest czekolada z pomarańczą. Nie lubię tego połączenia, przyznaję się, więc mnie to zaskoczyło. Jakby to jest bardzo popularne połączenie, ale ja nie lubię tego połączenia i tutaj ta kulka mnie zniesmaczyła. Podsumowując, bubble tea z KFC naprawdę nie jest źle. Jeżeli chodzi o te herbatkowe, to tak jak mówiłem, 4 na 5 albo nawet 4,5 na 5, a jeśli chodzi o te shake'owe, no to ja bym chyba ponownie ich nie zamówił, jest to takie 3. Na pewno truskawkowy był lepszy niż czekoladowy. Słuchajcie, Kasia zostawiła McFlurry w torbie i ono jest wszędzie. Ja wam muszę to pokazać. Tak to, proszę państwa, wygląda. I Kasia wygląda tak. Nie wiem, czy to widać, ale jest cała w tym. O mygy! Kasia, ja naprawdę nie mam chusteczki.
Ja mam, ale mam nie mokre.
Może pójść po chusteczki do KFC.
No idź mi! Ja nie będę <laughs> takim
Pójdę ci. Dobra, słuchajcie, akcja ratowanie Kasi. Idę po ściereczki. Jeszcze zmoczę jej w łazience, może żeby miała mokre, żeby się przetrzeć. Znalazłem przy napojach i połowę zmoczę. Misja prawie zakończona sukcesem, Kasia już się prawie umyła. No ale fotel to też trzeba wypucować, Katarzyna.
No, jeszcze. Ale fotel to twój.
No właśnie, ale ty na nim siedzisz. Masz na przyszłość już ten, nauczkę. Jeść McFlurry do końca. Nie przedłużajmy, jedźmy do Popeyes.
I jesteśmy prawie na miejscu. Idziemy do galerii Młociny.
Słuchajcie, kolejka do windy była straszna, a to jest na trzecim piętrze, a my jesteśmy na minus 0,5 i będziemy tam jechać wieki. Ale idziemy, dzielnie idziemy do Popeyes. Jesteśmy na miejscu. Słuchajcie, okazało się, że nowość jest tylko i wyłącznie w aplikacji, więc bierzemy Voodoo Chicken Sandwich i jak to zamówić? Przez apkę? A, to Kasia płaci, ale fajnie. Także okazuje się, że jeżeli chcecie zamówić nowość z Popeyes, to musicie mieć koniecznie aplikację, bo inaczej bez tego w ogóle nie zamówicie, więc Kasia ogarnia i zaraz zamawiamy. Uwaga, chłopaki chcieli być na filmie.
Ej, siema!
<laughs> Proszę bardzo. Dobra, słuchajcie, udało nam się złożyć zamówienie, więc czekamy na odbiór. Siedzimy w galerii z dobre już 7 minut i czekamy dalej na zamówienie. Strasznie długo. Miejmy nadzieję, że to będzie jakieś pyszne i warto na to czekać. Bo serio długo, najdłużej ze wszystkich miejsc dzisiaj.
Ale ładnie wygląda, bo się
No jestem ciekawy, ale zaskoczyło mnie to, że można to zamówić tylko i wyłącznie z aplikacją, bo nie spodziewałem się i nie było nigdy wcześniej takiej sytuacji.
przez aplikację.
A tak, w ogóle całość jest przez aplikację. Przez aplikację również płacicie. Więc tylko i wyłącznie z aplikacją możecie zamówić to jedno jedzenie z menu. Dobra, mamy nasze zamówienie. Katarzyna, tak się nazywa ten burger, słuchajcie. Okej, let's go! Patrzcie w ogóle to, jaki on jest wysoki.
Wielki, no.
No, jest olbrzymi w ogóle. Jest jak moja głowa prawie.
Śmierdzi?
No, trochę tak.
A z czym on jest w środku?
No właśnie, Kasia, z czym on jest w środku?
No to chyba się powinieneś przygotować.
No to jak ty? Powiedziałaś mi, że jest nowość, zabrałaś mnie tam i wow! Patrzcie tylko na to, wygląda totalnie jak z jakiejś reklamy. Jest dowalony.
Chrupiąca pierś z kurczaka, ostry sos majonezowy, marynowane ogórki, maślana bułka brioche.
Dobra, to testujemy. Sosy dla mnie za słodkie. I ta bułka jest słodka.
Słodki sos?
Mhm. Jest to burger słony, ale słodki. W ogóle nie moje smaki. O wiele bardziej mi smakował dzisiaj burger z Burger Kinga. Więc jak na to, że trzeba było pobrać aplikację, zarejestrować się, zapłacić przez aplikację, nie warte swojej świeczki.
No, bez szału, o.
No, 3,5 na 5. Także to tyle, jeśli chodzi o nowości w fast foodach. Dajcie znać, jak wam się podobało i jaki chcecie kolejny odcinek na moim kanale. Bye! Kasiu, powiedz papa.
Pa!
Jej!